A wiecie, dlaczego wam się to udaje? Bo przecież to nie chodzi tylko o mnie. Jak nie wiecie, to wam powiem. Bo zwycięstwa nie ma bez odwagi. Odwaga to jest najważniejsza rzecz, którą musimy spakować do plecaka również w tym roku. Przed całą tą drogą, która nas teraz czeka. A wy przecież już ją macie. Macie, macie. Wiem to doskonale, że macie. Mieliśmy te trzy lata, żeby te słowa to nie były słowa, tylko bardzo twarde dowody, które wypracowaliście. Bo to jest odwaga ratować uchodźców w lesie na Białostoczyźnie, podczas gdy państwo chcecie za to ciągać po sądach. To jest odwaga. To jest odwaga iść z pomocą do pustostanów, do najsłabszych. Nie raz od święta, ale regularnie, co tydzień, dbając o nich, troszcząc się przez długie miesiące, przez lata. To jest odwaga. To jest odwaga. To jest odwaga. Cierpliwie czekać na potrzebującego, który może przyjdzie do naszego biura na dyżurze. Nawet jeżeli miałaby przyjść tylko jedna osoba, raz na jakiś czas, wytrwać tam dla tych ludzi. To jest odwaga. To jest odwaga i to też trzeba sobie powiedzieć jasno, pisać świetne programy. To jest odwaga. Pisać świetne programy dla edukacji, dla pacjentów, dla zielonej energetyki, dla polskiej szkoły, zarywać noce, często bez grosza, nie wiedząc nawet, czy ta tępa, kapryśna polityka weźmie z tego na warsztat choć jedno zdanie. Ta wasza praca to jest naprawdę odwaga. To jest odwaga powiedzieć, jak kiedyś powiedział Luter, tu stoję, inaczej nie mogę. I zagłosować w Sejmie zgodnie ze zdrowym rozsądkiem, z sumieniem, z wartościami.
To jest odwaga zagłosować tak w sytuacji, w której teraz plują ci za to w twarz nie tylko pisowcy, ale też i przyjaciele, z którymi razem ganialiśmy na demonstracje w koszulkach z napisem Konstytucja. To jest odwaga. Tak, to jest odwaga, będąc dzisiaj naszym kandydatem czy kandydatką na kandydata, podpisać zobowiązanie, że mimo tych wszystkich zajęć zobowiązujecie się jeszcze do trzydziestu godzin wolontaryjnej pracy w hospicjum, w schronisku, z potrzebującymi w kryzysie bezdomności czy z innymi osobami, które będą potrzebowały wsparcia. To jest realna odwaga. Bardzo wam za nią dziękuję. Posłuchajcie teraz bardzo uważnie, co powiem i chcę, żebyście to dobrze przyjęli. Jesteście cholernie odważni, bo swoje życie, odkąd weszliście w ruch, założę się, dobrze o tym wiem, zmieniliście pewnie w wielu aspektach wyłącznie na gorsze. Macie mniej czasu dla bliskich, macie mniej pieniędzy, macie zdecydowanie więcej nerwów. Ale uważajcie, życie innych dzięki wam zmieniło się już na lepsze. Przecież to o to w tym wszystkim chodzi. Już wygraliście tysiące bitew, dziesiątki wojen z czyimś strachem, z czyimś cierpieniem, z czyimiś łzami. Nikt o nich nie napisze. Bo oczywiście dużo ciekawiej jest pisać, że ktoś komuś obił twarz na Twitterze. Ale nie musicie się tym martwić, bo dla tych ludzi, z którymi, dla których byliście, byliście wszystkim. Byliście słońcem, wytchnieniem, powietrzem, nadzieją. Byliście zmianą, na którą już nie czekali. Byliście esencją tego, kim może być człowiek. Byliście esencją najlepszej z możliwych polityki. Jesteście odważni, nie tylko wy tutaj na tej sali, bo przecież reprezentujecie tysiące działaczy i partii, i innych naszych filarów w całym kraju. Jesteście zwycięzcami. Nie było w Polsce takiego ruchu. O tym, co teraz robicie, co zrobiliście, wasze dzieci będą uczyły się na wychowaniu obywatelskim za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Gwarantuję wam to. O tych setkach ton śmieci, które wywieźliście z polskich lasów.
O dziesiątkach tysięcy zasadzonych przez was drzew, które zostaną tu na pokolenia. O lodówkach społecznych w tylu polskich miastach. O litrach oddanej krwi. O setkach godzin korepetycji dla potrzebujących dzieci. Zrobiliście tę robotę, zanim powstała partia. Stąd wiem, że teraz jesteście gotowi na to, żeby zacząć działalność tej partii. Udowodniliście, że się do niej nadajecie. Udowodniliście, nie słowami, ale tymi dowodami z życia, że jesteście w tym miejscu, w którym dzisiaj być powinniście. Tak się zaczyna polityka. Tak się ją powinno robić. Ryba, która popsuła się od głowy, nie naprawi się, jeśli tej naprawy nie zacznie się od ogona.